Irena Sendlerowa. sto dziesiąta rocznica urodzin. Data: piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Typ: inny. Ten renaidzanc świętuje życie polskiej pracownika opieki społecznej Ireny Sendlerowej w jej sto dziesiąte urodziny. Ta odważna pomoc humanitarna przypisywana jest uratowaniu życia dzieciom żydowskim w getcie warszawskim podczas drugiej wojny światowej. Okazała się doskonałym strategiem i stała się symbolem odwagi i sprawiedliwości, organizując pomoc potrzebującym, bez względu na narodowość czy religię. Irena Sendlerowa urodziła się tego dnia w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku tuż poza polską stolicą Warszawy. Z pracy jej ojca leczącej pacjentów z gruźlicą Sendlerowa w młodym wieku nauczyła się, że zawsze należy pomagać potrzebującym, bez względu na ich rasę, religię lub sytuację finansową. Sendlerowa zastosowała te zasady w praktyce, stając się pracownikiem socjalnym przy Radzie Miasta Warszawy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W miarę postępów drugiej wojny światowej jej stanowisko zapewniło jej niezwykły dostęp do getta warszawskiego i postanowiła pomóc ocalić jak najwięcej Żydów. Posługując się karetkami pogotowia, podziemnymi tunelami i fałszywymi tożsamościami, Sendlerowa i jej koledzy z tajnej organizacji o nazwie Żegota ryzykowali życiem, aby skraść setki dzieci w bezpieczne miejsce. Jak pokazano w grafice Doodle, pisemne zapisy dzieci i ich rodzin zostały pochowane w słoiku pod jabłonią, w nadziei, że rodziny mogą się ponownie połączyć pod koniec wojny. Polska uhonorowała bezinteresowność Sendlerowej w dwa tysiące trzecim roku, przyznając jej Order Białego Orła, a w dwa tysiące ósmym roku została nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla. Dziękuję Irenie Sendlerowej za odwagę w ratowaniu życia wielu osób.